716, Lima Radio 716, Manchester. Jarek z tej strony się kłania.
Witam Jarka, tutaj poprawka, nie Marek, tylko Mariusz. Moje QTH, Polska Zachodnia, Żagań, znak wywoławczy, Mike Lima 1378 z Żagańskiego Klubu Łączności BÓBR.
Już Mariuszku poprawiłem, już poprawiłem. Także bardzo fajnie. Piątka, siódemka, piątka, siódemka tutaj dolatujesz do Manchesteru. U mnie z tej strony Game Master, jakieś metr nad dachem, 8 metrów nad ziemią. 50 W z radyjka, radyjko rozumiesz, CTR 9900, 9900, 50 W, 50 W z radyjka. Tak to wygląda tutaj u mnie. Proszę Mike, do ciebie.
Super, cieszę się, że doleciałem aż do Manchesteru. Ja tutaj mam radyjko CRT SS 6900V, antena standard Sirio 5/8 fali, zamontowana na kominie, na dachu jakieś 12, 10, 12 metrów nad ziemią. Bez żadnego dopalacza. Moc wyjściową tutaj w USB mam do ciebie, proszę ja ciebie, mniej więcej 40 W, także cieszę się, że jakoś to tak ta łączność, ta propagacja fajnie dzisiaj działa. Śledzę to dzisiaj od 9 rano, nasłuchuję Niemcy, Holandię, Belgię, Francję, Hiszpanię, Portugalię, także cieszę się, że miałem przyjemność łączność z tobą, z Manchesterem. Tutaj Mike Lima 1378, Polska Zachodnia, uczestnik klubu Żagańskiego Klubu Łączności BÓBR. Pozdrawiam.
Nie ma sprawy, dziękuję, dziękuję. W tej chwili, wiesz, wszystko doleciało do 100%. Cały czas stabilnie 5, 7, 5, 8 przy tych 40 whisky, także bardzo ładnie. Także podobną mocą idziemy, ja tam mam niby 50, ale podejrzewam, że też gdzieś coś tak koło tego będzie. Także dzięki serdecznie za miłe QSO, mam nadzieję, że jeszcze się to usłyszymy nieraz. Także trzymaj się cieplutko, oczywiście miłego wieczorku i do następnej łączności. 73 dla Ciebie.
Dziękuję również 7-3 dla Ciebie i pozdrowienia od Żagańskiego Klubu Łączności BÓBR. Żagań.
Witam, witam Polskę Południową, słyszę.